Katarzyna Glinka niedawno przeprowadziła się do nowego domu. Okazuje się, że przeprowadzka przysporzyła jej sporo stresu. Każdy doskonale zdaje sobie sprawę, że samo pakowanie nie zawsze należy do przyjemnych, ale aktorka musiała mierzyć się jeszcze z pracami wykończeniowymi. Glinka miała kilka problemów ze znalezieniem dobrych fachowców. Prace przeciągały się w nieskończoność, a pandemia sprawiła, że ciężko było czasami z dostępnością materiałów budowlanych. Teraz w końcu jest na swoim. Dobrze nam się mieszka, uspokoiła w rozmowie z tygodnikiem Świat i Ludzie. Niestety inwestycja pod Warszawą spowodowała więcej stresów, niż przypuszczała. Magazyn donosi, że doprowadziła nawet do problemów w związku z biznesmenem Jarosławem Bienieckim. W zeszłym roku budowa stanęła pod znakiem zapytania, bo para miała mierzyć się z kryzysem. Tygodnik donosi, że zakochani za wszelką cenę chcieli jednak ratować swój związek. Pomóc w tym miała również podróż na Zanzibar, gdzie uczucie między nimi rozkwitło na nowo. Błagał, błagał i ubłagał. I żeby mi to było ostatni raz Jarosław Bieniecki, bo jak nie, to zostaną na Zanzi, a ty będziesz musiał szukać zastępstwa. Przypomina jej słowa Świat i Ludzie. Teraz Glinka może odetchnąć w spokoju w nowym kąciku. Aktorka nie ukrywa, że dom to dla niej wyjątkowe miejsce. Zdaje sobie jednak sprawę, że to nie tylko ściany i meble. Przyznała, że dla niej dom bez rodziny i przyjaciół nic nie znaczy. Dziś wiem, że dom bez rodziny, przyjaciół, dzieci to byłoby piękne wnętrze, ale puste. Dziś dla mnie dom to nie meble, choć uwielbiam urządzać i naprawdę mam z tego wielką przyjemność. Dziś to przede wszystkim miejsce spotkań. Dla tych, którzy są mi bliscy. Mówiła w rozmowie z gazetą.